Cześć, ja będę prowadził kanał o matematyce. Na początek rozwiążemy kilka równań z trygonometrii. Mamy takie polecenie: zapisz w najprostszej postaci. To jest nasze równanie cosinus alfa razy tangens alfa. Korzystamy z własności, że tangens alfa to jest sinus alfa podzielić przez cosinus alfa. Tak, już to zapisaliśmy. I widzimy już, że kosinusy nam się skrócą, a więc to było bardzo proste równanie. Zostaje sam sinus alfa, to jest nasz wynik. Pamiętamy tylko, że cosinus alfa tu występuje w mianowniku, więc nie może być równy 0. Teraz przejdźmy może do kolejnego równania. To, jak już widzimy, jest troszkę dłuższe, ale też je rozwiążemy. I tu też mamy tangens alfa, podobnie jak w poprzednim, też zapiszemy w takiej postaci. Sinus alfa razy, podzielić, przepraszam, przez cosinus alfa. I tu mamy teraz dwa sinusy obok siebie, je możemy wymnożyć, ponieważ mamy tu mnożenie. I będzie sinus kwadrat alfa. Teraz coś zrobimy z tym cosinusem. Inaczej go zapiszemy. Zaraz Wam pokażę jak. Cosinus kwadrat alfa podzielić przez cosinus. Widzimy, gdybyśmy tu skrócili to przez cosinus, otrzymalibyśmy właśnie ten cosinus. Ale właśnie ten zapis nam bardziej odpowiada, ponieważ mając ten licznik, możemy zapisać tu jedynkę, gdyż jest to jedynka trygonometryczna, mamy to w tablicach, gdzieś we wzorach i tak właśnie zapisujemy, a w mianowniku zostaje sam cosinus. I pamiętamy również o założeniach i w tym przypadku cosinus alfa jest różny od 0. I to już ostatni przykład, który zrobimy dzisiaj. 1 przez cosinus kwadrat alfa razy 1 minus sinus kwadrat alfa. Jedynkę rozpiszemy oczywiście. Tak, dzięki temu możemy teraz skrócić sinus kwadrat. I zostanie sam cosinus kwadrat alfa. Teraz te kosinusy nam się zredukują i zostanie sama jedynka. Dziękuję za uwagę. Subskrybujcie, jeśli Wam się podobało. Cześć.